Damian Stasiak po KSW 90, no nie tak miała ta walka wyglądać Damian, co poszło nie tak? No nie wiem, ciężko mi powiedzieć co poszło nie tak, muszę najpierw obejrzeć walkę, żeby powiedzieć co poszło nie tak. Jedyną rzecz co czuję, że trochę za wcześnie została przerwana. Mhm. No i tyle, na pewno cios był celny, bo dostałem na brodę. Ale uważam, że mogłem dostać chociaż chwilę jeszcze szansy. No właśnie, bo tak wyglądało, że faktycznie po całej tej walce dużo żalu było w tobie o to, że no, tak się to inaczej skończyło. jest to, no, sędzia podjął decyzję, jaką podjął, choć no, ja ze swojej strony uważam... Cios celny, cios, który mnie jakiś tam przewrócił, no, znobełnował, ale byłem w walce i bym ją toczył dalej. Masz wrażenie takie, ja wiem, że teraz trudno spekulować, ale gdyby rywal podbiegł, gdyby próbował jeszcze zadawać kolejne ciosy, byłbyś w stanie się wybronić przed nimi, myślisz? Mm, tak, bo byłem świadomy tego, co się dzieje wokół mnie. Tak ciężko, jak mówisz sam, teraz oceniać, co w tej walce poszło, nie tak, ale tak jakbyś mógł tak na gorąco sam ocenić, który moment taki był może przełomowy, który był najgorszy dla ciebie, który zadecydował o tym, że gdzieś tam się wszystko troszkę rozbiło, jeśli chodzi o te twoje plany, twoje pomysły na tę walkę. Nie no, co? No, Najpierw muszę zobaczyć, jak to do końca wyglądało. Wiadomo, gdzieś tam cios z nogiem się ugięły, i no, tyle co można powiedzieć. Mówię, że... A do momentu tego ciosu, jak oceniać, jak to tam wszystko wyglądało w klatce według Ciebie? No, spokojnie. No, na wygranie walki są trzy rundy, i tak zakładaliśmy z trenerami, że, że podchodzimy do tego spokojnie, że pierwszą rundę nie idziemy g... Przepraszam, yy, pełnym ga gazem, i mieliśmy dopiero by przyspieszać dalszej części. A nie masz takiego wrażenia, że troszkę źle wszedłeś ten pojedynek. Ja siedziałem przy narożniku twoim, przy Twoim trenerze, i on mówił więcej luzu, mniej fizyczności, więcej pamięci, takiej mięśniowej, dajesz się ustawiać, było dużo takich komend w tej pierwszej rundzie ze strony Dawida Pepłowskiego. On to czyta fenomenalnie i, i jak, jak ty się czułeś? Czy, czy faktycznie potwierdzasz to, co, co mówił Dawid Pepłowski? Muszę obejrzeć walkę, żeby zobaczyć to na chłodno, jak to wyglądało. Ja tam w środku się czułem dobrze, ale no, żeby mi się odpowiedzieć na pytanie, to muszę obejrzeć, jak to wyglądało. Gdy wchodziły te ciosy Adamowi, bo on rzeczywiście dzisiaj parł do przodu, był generalnie tą stroną, która próbowała zdominować ten środek. Ty byłeś tą stroną, która kontrowała. Czy ty czułeś siłę jego ciosu? Bo tak wiesz, patrząc z widowni na, na was, wydawało się, że te ciosy nie dość, że są celne. To jeszcze są bardzo mocne. Wiesz co, no, poczułem ten jeden czas, który mnie znobadował gdzieś, no to go poczułem, a resztę gdzieś tam uważam, że w jakiś sposób kontrolowałem, choć no, muszę zobaczyć walkę, jak to do końca wyglądało, żeby tak naprawdę na chłodno, na chłodno odpowiedzieć generalnie. Czułem, że jestem w walce i walka miała trwać trzy rundy, a nie tyle ile trwało. Zawsze, gdy zawodnik ma wątpliwości co do tego, czy walka została przerwana za szybko, czy nie, to pada zazwyczaj pytanie o chęć rewanżu, czy to byś chciał zrewanżować się Adamowi, gdyby zgodził się na przyjęcie takiej walki? No, spokojnie, no, jest nie jeden za zawodnik w tej kategorii. Jeśli nasze jakieś tam drogi się skrzyżują, to będziemy walczyć. Jeśli nie, to niech każdy się rozwija, niech każdy idzie swoją ścieżką. No i tyle. No. Zobaczmy, co przyniesie czas. Damian ty jesteś takim chodzącym spokojem, czy wygrana, czy przegrana, zawsze z tobą rozmowa wygląda w podobny sposób. Ty jesteś taki analityczny, spokojny, nie wydajesz, czy nie ferujesz żadnych wyroków wcześniej przed, przed obejrzeniem chociażby walki, nawet jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości. No, to teraz w takim razie pytanie do ciebie, jakie kolejne kroki? Obejrzysz walkę i jeżeli uznasz, że rzeczywiście według ciebie to przerwanie było za szybkie, to będziecie chcieli składać protest? Nie, to głupota to z składaniem protestu, no to, gdzie no to sędzia jest od tego, żeby przerywać, kiedy on uzna za odpowiednie, niekiedy ja jako zawodnik. Ja mogę mieć powiedzmy kapkę pretensji, że byliś tam za wcześnie, ale no to sędzia jest od tego, żeby podejmować decyzję. Sędzia podjął taką decyzję i muszę się z nią zgodzić i tyle. No. To może powiem. Co usłyszałem tutaj, bo gdzieś taki był, no może nie spór, ale wymiana zdań pomiędzy narożnikami. O, kolega tutaj postanowił przejść inaczej, niż wszyscy. Mm, czy nie masz do siebie pretensji o to, że gdzieś kiedy Adam Soldajew podszedł do ciebie po walce, chciał przybić piątkę, no to, to no gdzieś targany pewnie tymi emocjami tego nie zrobiłeś. Masz żal do siebie o to? No, spokojnie, to wszystko są emocje, tak? No, spokojnie. Nie, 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 ja mam cię tutaj na planie. Nie. No dobrze, co teraz Damian? Oglądamy walkę, patrzymy co poszło nie tak, wracamy na salę treningową, czy robimy dłuższą przerwę? Nie, no wracam sobie dalej sobie będę dziergał, będę na pewno walczył dalej, myślę, że jeszcze zrobię nie jedną dobrą walkę.